Sporo atrakcji czekało na mieszkańców miasta i licznych gości z Polski, którzy zjechali na tegoroczne Święto Fajki. Największym zainteresowaniem cieszył się koncert Kultu z Kazikiem Staszewskim na czele. Święto Fajki otworzyła jednak jak zwykle wielka parada fajkarzy z udziałem przedstawicieli klubów fajki z Polski i z zagranicy, mieszkańców, władz miasta, szczudlarzy i dudziarzy z zespołu Częstochowa Pipes and Drums. Parada przeszła pod pomnik fajki przy wieży zegarowej, gdzie nastąpiło symboliczne otwarcie imprezy. Czemu akurat Przemyśl został stolicą polskiej fajki?
No, dlatego, że my tutaj je robimy, no. Tylko jest to jedyne miasto w Polsce, gdzie się wykonuje fajki tak na, na jakąś taką skalę, że jest to rzemieślnik, że jest to warsztat, że mamy tradycję naj, naj, najdłuższą w Przemyślu. Można powiedzieć, że wszyscy nas tak kojarzą w Polsce z wytwarzania fajek.
Gościem imprezy był w tym roku były bramkarz Realu Madryt i reprezentacji Polski Jerzy Dudek, który z rąk prezydenta miasta odebrał symboliczną fajkę zaufania.
Tylko ze względu na to, że całe życie praktycznie uganiałem się za piłką, byłem sportowcem, to musiałem w miarę prowadzić zdrowy tryb życia. Z tego co wiem, fajką się nie zaciągamy, fajkę tylko pykamy, więc podobnie jak sportowcy na boisku, piłkarze pykają w tą piłeczkę, no to tutaj akurat e, przyjaciele czy fanatycy fajek pykają sobie w tą fajeczkę. I, i, i cóż, no fajka zaufania, no to dla mnie jest taka fajna nagroda, taka zupełnie nieadekwatna, bo z czym wiązałoby się zaufanie do mojej osoby, też tak nie za bardzo mogłem sobie w jakiś sposób wytłumaczyć, być może, że ze względu na moją pozycję muszą zawodnicy do mnie mieć wielkie zaufanie i kibice, że, że obronię tyle piłek, ile będę w stanie i, i może też ze względu na to zostałem uhonorowany tą nagrodą, więc dlatego wszystkim bardzo dziękuję, że, że pomyśleli o mojej osobie.
Imprezę jak zwykle uświetniły liczne pokazy i koncerty. Teatr Żywy z Bielawy zaprezentował swój spektakl uliczny. Obok zespołu Częstochowa Pipes and Drums na scenie zaprezentował się Teddy Junior, półfinalista trzeciej edycji programu Must Be The Music. W tym czasie w klubie Niedźwiadek trwał tradycyjny już turniej wolnego palenia fajki. Impreza integrująca członków klubów fajki z różnych stron Polski i świata. Na zakończenie wieczoru znakomity ponad dwugodzinny koncert dał Kult i Kazik Staszewski, który przypomniał fanom wszystkie największe przeboje tej grupy.